Siema, jesteśmy właśnie w trakcie malowania. Nagram z daleka, nie chcę by za-, zarypało kurde farbą obiekty. Podkład się właśnie maluje, za chwilę będzie lakier. No i już pokład, podkład mamy nałożony. Dość przyjemnie to nawet wygląda. Teraz musimy chwilę odczekać i będziemy lecieć z lakierem. Już mamy elementy polakierowane. Zbiornik powietrza, ramiona. No i wiadomo, cały szkielet Ursusa C trzysta sześćdziesiąt. O, elegancko od spodu. Wszystko pozaklejane, miejsca newralgiczne. No i działamy dalej pomalutku. Z lakierem. Także widzimy się potem. Także lecimy dalej. Paweł właśnie pryska lakierem. To jest dalsza, bo chodzi mi o kamerę. To jednak się sporo pyli. Ale to, to zaczyna to nabierać fajnego wyglądu. Będzie pan zadowolony. Aura na, aura na polu nie jest za bogata. Leje, ale pod, pod dachem można działać. Będzie pięknie. To już się z tyłu świeci. Dobra, na razie, bo wygląda to, to ja bym to nic nie robił, ale widzimy się później. Kompresor mamy trochę mały, ale jakoś daje radę. Chodzi non stop, ale się maluje elegancko. Dobrze jest. A będzie jeszcze lepiej. Okay, przejdziemy teraz od przodu. Nabiera wyglądu ta przesiona.
No ja w takiej masce. <laughs> Gruże do nosa nie idzie. Dobra. No i dobra, jesteśmy już po lakierowaniu. Nawet dość to przyjemnie wygląda. Jakaś zmiana jest, nie Paweł?
Zlewek oczywiście nie pokazuj.
Nie, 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 zlewek nie będzie pokazywać.
Nie będą hejtować.
No.
Nie, w sumie nie ma ich dużo, dwie. Ale może mi wybaczysz tą na wiatraku, nie?
Dobrze jest. O. To tyle to wybaczymy.
Pokaż tutaj.
Świeci się. No jedna zlewka na cały traktor, to jak na kogoś, kto nie lakierował za wiele, to, to przecież nie jest źle.
Jak nie, a za dziecka to co?
No, no właśnie.
Dawno się maszyny malowało, tylko sprayami, nie?
No malowało się, ale nie, ale nie takimi farbami też, nie? No nie, no tak wygląda to przyjemnie.
Nie rób ze mnie takiego kurde świeżaka.
Mm, łapie, dobrze jest. Lepiej tego się nie dało zrobić. Oczywiście wszystko wyoklejane, takie miejsca newralgiczne. Żeby nie było.
Trochę się teraz upodobniła do mojej.
No teraz jest podobna do żółtej sześćdziesiątki z moich filmów e, pa, pa, Pawłowej. Od tego pana. <laughs> O. Jaka ładna dupcia. <laughs> sześćdziesiąt.
Lepiej pulpit od biegów pokaż.
Jest pięknie, co?
Pulpit od biegów.
No, no właśnie.
Tam zlewek się dość nie narobiło, tylko jakaś kropla wody tu była i mi szpeciła, ale próbowałem wydmuchać to.
No. Coś, no niewiele, to, to zawsze można poprawić.
Dlatego trzeba odpuścić zawsze idealnie.
No.
Ciekawy jestem, ile to będzie schło.
No zobaczymy, ile to będzie schło.
Tu można było jeszcze trochę. Tu widziałem na filtrze, ale to już będę musiał dopędzelkować.
No to poprawki się nawet pędzelkiem zrobi.
Niestety. Teraz powiem też cały dzień jeszcze po malowaniu pędzelkowałem.
Nie jest źle. Nawet od spodu się świeci.
Hmm. Nie pokazuj, nie pokazuj, to będzie niedomalowane.
<laughs> A, tam nie widać.
O, tu jest niedomalowane.
To, to, to trzeba pokazać. O, nie domalowałeś.
No.
No. <laughs>
Także niestety pędzel i będę zajęcie na cały dzień.
Żeby, żeby one wychodziły w takim lakierze e, z fabryki, to by było dobrze.
Mhm.
Jak, jak, jak jest teraz.
No ja widziałem, jak wygląda sześćdziesiątka w oryginale, to jest więcej zlewek niż...
Wszystko swoje kosztuje, ale, ale efekt jest. Tak to na filmach trochę wygląda, jakbym e, nic nie robił, ale to kurde no, ja robię cały czas, ale <laughs> nie no, ktoś, ktoś e, jednak nagrywać musi, nie?
No tak jest! <laughs>
Nie, nie jestem w stanie wszystkiego. Nie no, dzielimy się robotą. <laughs> Dobra, no. Także na dzień dzisiejszy, o tutaj jeszcze starczyło lakieru i to trzeba poprawić. Tutaj elementy wyglądają jeszcze do poczyszczenia yy, bak. Tu tak jak wyszło, że nie, nie było zrobione. Parę elementów. Jutro jeszcze zrobimy poprawki. No i będziemy go yy, składać. Także. A właśnie, jeszcze tutaj takie yy, można być polecenie tutaj nasz, naszej lokalnej yy, lakierni Pawlak.
Mieszalni, mieszalni lakierów.
Miesza, o, mieszalni lakierów i w sumie oni, te, oni też lakierują, Pawlak.
Lakiernię to my mamy tutaj. <laughs> Nieprofesjonalną, ale jest.
<laughs> La, lakiernia jest tu. No, a także polecam, bo fajne mają lakiery i wszystko jest fajnie dobrane. No.
Panią pochwal, to miesza, a nie.
No, pani, pani co miesza też jest okej. <laughs> Ma rację. Dobra. Że na dzisiaj to chyba tyle, nie?
Pani też jest fajna. <laughs>
<laughs> No. Także siema. To jeszcze, jeszcze dogrywam. Tak wygląda ten sam lakier po trzech latach od malowania. To właśnie ciągnik Pawła, to już był u mnie na kanale. Ten, ten ciągnik robi w roku e, około trzysta godzin. Tutaj nawet od oprysków jest <laughs> wytarte, ale ogólnie lakier się trzyma. sześćdziesiąt. No moja będzie wyglądała, wyglądała troszeczkę inaczej, bo kabina inna, ale lakier...
Przede wszystkim będzie czerwona.
No właśnie, będzie czerwona. Ale lakierniczo będzie, powiedzmy, że zbliżona. Jeszcze pokażemy w środku.
No.
O. To jest dokładnie ten sam lakier. Mówisz, że po trzech latach, nie?
Trzy lata mija od remontu.
No, trzy lata od remontu. Tak wygląda sześćdziesiątka, która pracuje, nie stoi. Można powiedzieć, że pracuje cały czas. Utrzymana, niezniszczona. No i też w takim stanie podobnym chciałbym moją zachować. Może nie aż tak, ale powiedzmy, że zbliżonym. <laughs> Dobra, taka ciekawostka na, na koniec. Także zapraszam na kolejne filmy. To już pewnie będzie składanie ciągnika w tak zwaną kupę. No i tyle. Siema.